Jimmy?
What up?
Wow! Siemano, nie wiem, że rowerem przyjedziesz.
Człowieku, no a co? Czym ja przyjechać? No pewnie, że rowerem z szpitala, a jak?
Kurwa, jednak dbasz o tą linię, jednak dbasz. Co tam?
No coś tam się ostatnio staram. No nic, kurwa, stary.
Jakiś brief?
Jakiś pierdolony czubek mnie, kurwa, na sandy pierdolnął. Z pluwą, rozumiesz, wyciągnął sprzęgło, kurwa, jak napadam na jego sąsiada.
Co ty gadasz? To nie przypierdzielony byłeś?
No, wziął mnie normalnie, kurwa, strzelił mnie w rękę, kurwa, pojechali, zabrali mnie do szpitala.
O man.
Muszę kupić sobie nową koszulę, bo ta jest cała rozjebana.
O? To mi się nic nie stało? Czy normalnie z dupeltówy walnął? Strzała?
Stary, powiem ci tak, z pistolecika. Wkurwiłem się, jak tylko go zobaczyłem, to podbiegłem, zajebałem mu kolce, kurwa, no, załatali mi tą, kurwa, rękę.
O.
Jeszcze nie raz byłem w życiu postrzelony, więc jakoś się, kurwa, już do tego przywyknąłem.
Kurwa, no nie wiem, żebyś powiedział, w ogóle jakieś plany mi pisać na SMS-ie, ale kurwa nie ogarnąłem tematu.
Jakie plany? Czekaj, może...
O, czekaj, zerknę. Że jakąś robotę garuję na boring, coś tam, że coś na pierdol coś wymyśliłeś, co?
A, stary...
Dobry plan.
Czekaj, sobie zobaczę. Ta,
Dobry plan.
no wiesz, byłem, kurwa, na Bolingbrook, to ci napisałem
Co ty gada? Ale za co ty siedziałeś?
No stary, kurwa, odjebało się. Dawaj przed lokal, pogadamy.
O. Jasne, jasne, chodź. Może w ogóle może pójść coś zjeść, do jakiegoś laki plakiera czy coś, co jest otwarte, nie?
O, no, no.
No kurwa, fura by się przydała jakaś.
Nawet nie głupi pomysł. Dobra, dawaj na rowerku, jest fajna pogoda.
Dobra, tak jest. O.
Stary, kurwa, wpierdoliłem się w niezłe gówno.
O, oba żółte.
Wow. Wjebałem się w niezłe gówno, kurwa, i poszedłem w pasiak na jakiś czas.
O. Kurwa, ale zapierdzielam.
Dobra, to dawaj.
Ty, w ogóle, z czego co ja wiem, to w ogóle nie można jeździć chodnikiem, kurwa, rowerem.
No.
Prawie mi mandat chcieli za to wlepić, kurwa, mówię ci.
Serio? Ha.
200 dolców chcieli mi włapać za jeżdżenie na chodniku.
Lepiej, żeby chodnikiem jeździł chyba niż tak. <laughs> Ja poszukiwany. No i na razie.
Siemanko.
I wiesz, i skończyło się, kurwa, na tym, że normalnie jak zaczęliśmy spierdalać, to ten wyciągnął sprzęgło i jednego gliniarza z dwóch, kurwa, radiowozów wyciąga za habety, no rozumiesz to, kurwa, i mówi: wypierdalaj, kurwa, z tego samochodu, ręce do góry.
O. Yeah.
Ja odjechałem furą, ale mówię, kurwa, no nie zostawię kolegi w potrzebie. Cofnąłem się do niego, zajebałem spluwę temu gliniarzowi, a tamten, kurwa, garnuch, rozumiesz, bierze i, kurwa, pierdoli coś do tego gliny. No, gdyby on nie spierdala, nie zaczął spierdalać, że w sensie, że o mnie, nie? Gdyby on nie spierdalał, to by się, bo to by nam się udało i tak dalej.
No, no, no.
A ja mówię, co ty pierdolisz, garnuchu?
Ale czekaj, ty po niego wróciłeś, a on zaczął gadać z psiarzem?
Ta. Ta, coś ale wiesz, on ciągle do niego celował, tylko że on mógł, bo tamten gliniarz mówi, że no ja was chciałem spokojnie, ja was chciałem wypuścić, a on mówi, no gdyby nie tamten gość, garnuch grubaj, to normalnie byś nas puścił.
A. No, no, no.
On mi sam kazał spierdalać, bo powiedzieli, że pasażer wysiada i ręce do góry. No, że, kurwa stary, ja się wkurwiłem na niego, odjebałem jego, a później odjebałem glinę, zacząłem spierdalać, kurwa, i trafiłem do puchy, no.
O man. O, i na ile siedziałeś? W sumie trochę czasu minęło.
No stary się... No, 75 miesięcy, wiesz, kilka lat dobrych.
Kurwa mać, no kurwa, <laughs> tak.
<laughs>
Chyba dali ci jakieś szybsze wyjście, bo kurwa, ale i tak długo się nie widzieliśmy w sumie.
No. A jak? No mówię, fajki, kurwa, kręciłem tam, wiesz, sprzedawałem na lewo po 75 baksów za paczkę.
Byłeś dobrym dealerem?
A jak?
O kurwa, ty masz łeb do biznesu.
No. No. Stary, no teraz to by mi się przydało, kurwa, najbardziej, to ci powiem tak, potrzebuję w tym momencie...
O. Tam to co mówiłeś.
A, potrzebuję, kurwa, właśnie narzędzi odpowiednich do gotowania mety. Laboratorium jest gotowe. Widziałem tam sporo profesjonalnego sprzętu jeszcze. Pamiętam za czasów, nie wiem, czy ty poznałeś kiedyś takiego mojego znajomego Stevena Kendricksa?
O, on wtedy raz był, coś kojarzę, ale kurwa, musiałem go zobaczyć.
No, Steven Kendricks.
Steven Kendricks? Taki z zakolami, taki gościu?
A, taki czubek, kurwa.
Tak, no, to znam go.
No to wiesz, ten wariat, kurwa, on gotował najlepszą metę w kraju, no, nauczył mnie wielu, wielu, wiesz, nauczył mnie wielu ciekawych sztuczek, jak na przykład przyspieszyć i ulepszyć niektóre procesy tak, żeby gotowy towar był jak najlepszej jakości.
A, kurwa.
No i wiesz, znaczy jak sporządzaliśmy listę asortymentową, co należy kupić do tego pierdolonego laboratorium, no to właśnie przyjrzałem się co nieco, no i widziałem, że teraz w tym laboratorium, które znalazłem, jest sporo profesjonalnego sprzętu, fu.
No właśnie on miał... Aha. Kurwa, to jeszcze potrzebna jest jakaś dobra, ogarnięta osoba, co umie robić, bo pamiętam Kendricksa to zawsze on miał kosmita, nie? Island Boy.
Ta, dokładnie.
Ta, to on zawsze miał zawsze klientów, zawsze mu się kręcił ten biznes, nawet jak gówno jakieś dawał, oczywiście nie dawał, to zawsze ktoś przychodził do niego i brał ten towar.
Siema, Legia.
Jakiś kurwa gruby cash.
Wiesz, słuchaj. Słuchaj, powiem ci tak, handlem to ja się...
No. Nie boisz?
Nie, to się nie boję, bo ja umiem handlować, dobrze wcisnę, łysemu sampon wcisnę.
O.
I nawet sobie czasami sprzedaję, jak już nie mogę nikomu więcej sprzedać. No ale te...
Okej.
No ale wiesz, przydałoby się, kurwa...
Pytałem.
Wiesz, ogarnąć składniki, pochodziłem trochę po sklepach, no ale pucha, nikt nie ma niczego, co by mnie mogło zainteresować.
O. Po sklepach, po sklepach. Kurna, wiesz, może tam do apteki trzeba zapytać, może wiesz, bez recepty jakieś ciekawe leki mają, w sejfie trzymają.
No może i masz rację.
No, mówię ci. Wiesz, spytać można, nie?
No tak, ale apteka. Apteka, stary, wiesz, szczerze ci powiem, to ja raczej nie jeżdżę do aptek. Rzadko kiedy bywam.
To?
Rzadko kiedy bywam w aptece, stary. No,
No stara też, jedynie co byłam, to kupuję kondony i to tyle w sobie.
ty, a w ogóle tu jest pawn shop, w sensie Lombard za rogiem. Może byśmy się przejechali, czy jest
Powraca z nowym albumem.
Jak udało się?
Ta jak?
Co wytagowałeś?
<laughs> Ksywę swoją, wiesz.
A, jasne, jasne.
Z tagerem.
Rozumiem, o co chodzi. No można pojechać, nie wiem, na gro, zobaczyć, czy chłopaki jakiś są, zagadać, wiesz, jakiś dobry towar kupić może od nich, albo przynajmniej pogadać o towar.
No. Dobra opcja. No dokładnie, pogadać o towarach.
Niech się pocieszą, że mają kupców.
No. No wiesz, może zawsze można było z nim jakiś deal dopiąć.
No gdyby mieli dobre ceny,
No mi by się przydało cokolwiek, stary. Smoke on the Water jest zamknięty już chyba z 3 dni pierdolone.
trzeba liczyć na, wiesz, na swoich, a nie.
No co, właśnie o to chodzi.
No.
Pusto.
Kurwa. A, chyba jakieś imprezę mają domową, czy coś.
Kurwa, jak wyłączyć sprint?
I just hooked up with my good peoples. Finna go bail my nigga out, y'all heard?
No tak, ale nie działał mi właśnie. Już. Może na forum.
No to od razu na forum, no. Bo trzeba zobaczyć, co się dzieje w ogóle.
No stary, ja tu jeżdżę od kilku dni, kurwa, i nikogo jeszcze nie spotkałem.
Mówisz, naprawdę? Tak siedzą, kurwa, w domach?
No. Ta, pozamykali się na chatach i walą krak.
Pewnie, pewnie ta. Pewnie jakiś dobry staw tam sobie gotują w środku i pozamykani, żeby tam psiacy tutaj nie ogarnęli coś.
O. Ten sklep z weedem po lewej tak samo zamknięty.
Właśnie, kurwa, dobry spot. Są jakieś te szyby full ciemne, nie?
No ta, oni tam podobno mają kasyno.
Żeby tam nie było co widać. Co się dzieje.
Podobno tam mają kasyno, stary, na zapleczu.
No kurwa, bym się zdziwił.
No te garnuchy.
Taki prywat, albo jeszcze nawet klub, kurwa, i laski mają.
No, to w ogóle by był interes.
Ja też bym się nie zdziwił.
No, ja bym nawet tam wpadał, jakbym tylko o tym wiedział.
Ja. Nie wiem, powiem ci, raz byłem u tych, na wanilii tam, u tych Meksykańców.
No.
Zamiast polewać mi wódkę czy coś, to chcieli dać mi tacosa.
Co ty pierdolisz?
Mówię ci, no, nie wiem, czy to jakiś klub ze striptizem, czy jakaś restauracja, kurwa, jadłodajnia o Meksyku.
Czy ja pierdolę za... No to kurwa stary, w tej wanilii to podobno ostatnio mój znajomy był, to mówi, że normalnie kurwy to tylko do tańczenia są.
<laughs> Tak, tak, właśnie.
Ja pierdolę, no.
Mówię ci, pokręciło się coś, pokręciło.
No co takie kurwa nie podupcysz? No masz pusto.
O.
Cicho.
Kurwa,
Gdzie te wszystkie garnuchy są?
co te ziomale robią, właśnie. Nie, na wanilę chyba, że zajedziemy, zobaczymy, no trzeba się pokręcić się, no co.
Ty zły. Możemy pojechać, możemy pojechać. Ja mam ogólnie, kupiłem stary, jeszcze dzisiaj chciałem coś przetestować, kupiłem sobie taki sprzęcik.
O. O.
Wykrywacz metali stary i do tego są łopatkę.
A, myślę, że... Aha.
I zastanawiam się właśnie, Wiesz, mam takiego znajomego, on mi podsyła jakieś fajne miejscówki, bo on jest zajawiony w ogóle tym tematem od dawna.
No, no, no.
No i chciałem się przejechać, ale jak jechałem, to mnie właśnie kurwa to przy gościu postrzelił, w pierdol obskoczyłem, no i tyle się skończyło.
O.
O, zielony, zielony, dawaj.
Kumam. Ta, ta, ta.
A, tu ty też cicho sza, zobacz.
Właśnie widzę. Wiem, że na PDM mój taki znajomy tam robi, może mu zagadać.
PDM?
PDM, czyli tam ten sklep z furami jakimiś.
O, to jest ten.
Bo, powiem ci tam, ta, no ja tam czasem przyjeżdżałem i im tam trochę pomóc, tam ogarnąć auto i tak dalej, to dostawałem parę dolców. Wiesz, o co chodzi?
Serio?
No mówię ci, kurwa, posprzątałem, no trochę posprzątałem, wiesz, trochę się popierdzielałem i dał mi kurwa 200 dolców.
Zajebie ta kasę, stary.
Za chwilę roboty, no mówię ci.
No tyle to ja dostaję, stary, za zlecenie.
Jeszcze powiedział, że da mi zniżki, da mi zniżki.
No aś, kurwa, no zniżki to przydatna rzecz.
No, no, no.
Mam jeszcze takiego jednego ziomka, co zbiera różnego rodzaju, wiesz, samochody na części, rozbiera.
No, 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 o, ciekawy temat, no.
No. No i wiesz, i też można się do niego przyjechać normalnie, on beceluje też około $200, stary, za zlecenie. Takie zlecenie to możesz zrobić bardzo szybko nawet.
O. A to taki złom jest, czy tak prywatnie?
Oj, sorry, sorry.
Wow.
Wiesz co, no to jest... No żeby ci nie skłamać, no to jest taki paser, no, paser, chłop bierze, kupuje fury i rozkręca je na części.
Uważaj. O,
Możemy się tam przejechać, jeżeli chcesz.
o, to daleko to jest.
No wiesz, kawałek trzeba się przejechać. Patrz, fura.
Kurde, ale to tak rowerem, nie?
Ty, No czekaj, czekaj, a ten ziomek nie zostawił fury otwartej?
Dwoma kółkami. Ty. No to co próbuj.
Dawaj, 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 otwarta.
Dawaj, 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 kurwa, jedziemy!
Ja pierdolę, buchnięty wózek.
Co za chłop!
<laughs>
Ale wózek mam stary, ale teraz muszę mieć przypas przede wszystkim uważaj, bo oni wszędzie są.
Dobra, dobra, spokojnie.
Kurwa, ale powiem ci szczerze, i tak mogą nas zatrzymać za wszystko, bo tu już kurwa przy niej nawet nie ma.
No, może i masz rację, tym bardziej, że ja nie mam prawka, ale damy sobie radę.
Dam radę, dobra. No.
Dobra, jedziemy.
Ja mam, ale kurwa. Dobra, jakoś ugadamy, jakoś ugadamy.
A jak? O, czekaj, psiarnia akurat jedzie tam.
Ty gadasz.
Lepiej wezmę. To mi się wydaje, że na wprost, na wprost.
Gdzie, gdzie, gdzie?
O kurwa, Dobra, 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 bez żadnego kurwa skręcania, bez hamowania, kurwa.
A, no, być może. Czekaj, nie pomyśl.
Jadę od razu, stary, bo zaraz, bo dłużej jestem w mieście, to bardziej czuję się, że zaraz dostanę przypał.
Spokojnie, spokojnie, nie, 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 nie bądź taki pewny, bo zaraz znowu trafisz do paki i co? Do pasiaka.
No wiesz, już się tam przyzwyczaiłem.
Słuchaj, możemy pojechać tak, jeszcze do lasu z tą kastą może pojechać. Stary ty, może wiesz, jakiś deal z nimi zrobić, że nie wiem.
Los Santos Customs.
Sprzedamy im, kupimy jakieś w Megamollu, jakieś ścierwo, jakieś do mycia auta, nie, czy coś. I opierdzielimy im to, wiesz, w większej cenie.
No. Co ty, co myślisz, że oni się na takie coś dadzą nabrać?
No mówię ci, oni ogarniają, oni po prostu na masówkę lecą. Nie to co Benys.
Serio?
Od 8 do 8 tam, nie?
Co ty pierdolisz?
Oni robią od 8 do 8 normalnie jak w Chinach, czy tam w Japonii, czy co.
W Indiach.
W Indiach, tak. Znałem taką jedną Tajlandkę.
Serio?
Tak. Była jak dla mnie do końca niespodzianką, aż się okazało, że to jest chłop.
Dobra dupa. Co ty gadasz, kurwa?
Tak, wiesz.
Chłopie!
Tak. No mówię ci, no wiesz, jadłem Lucky Pluckera sobie.
I co?
Idę sobie po joincie, nie, idę ulicą i widzę jakaś dupcia, nie? Ona wywija palcem, mój zaprasza do czegoś, ten, to ja pogadałem sobie, wiesz, bajera. I ona nawet, kurwa, za darmo chciała, rozumiesz, wiesz, ja jestem przystojny, nie?
No. Co ty gadasz?
Ja coś gadam, gadam sobie, wiesz, zapraszamy się tego. I mieliśmy już iść tak do chaty, nie? Ale ja ją tak, wiesz, uściskuję, nie? Taki, wiesz, taki mocny uścisk zrobiliśmy. I rozumiesz, że jak, kurwa, poczułem, kurwa, coś na dole, z jej strony?
No, no, no. Co ty pierdolisz, miała pindola?
Tak, normalnie to był kurde strzały to było, dosłownie.
I co, i bzykaliście się?
No nie, kurwa, no nie, uciekłem od razu, panikowałem, nie wiedziałem, co zrobić.
Wow, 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 wow! <laughs> Kurwa, no i dobrze, stary.
Ani, kurwa, walnąć, ani nic.
<laughs> Ale przypał. No wiesz, jak opowiem kolegom, to normalnie na pewno w to nie uwierzą.
No mówię ci, że trzeba uważać na te dziewki. Na pewno nie uwierzę, na pewno. Mówię ci, pierwszy raz dostałem strzałą.
<laughs> Dobra, czekaj.
<laughs> A ja nie mów tego nikomu, bo to jest głupie trochę, tak.
Chciałem, kurwa, pisiora.
Strzałą, strzałą, to była strzała po prostu. No.
<laughs>
Co to za jakiś kamieniołom, kurwa?
Słuchaj, stary, tutaj kolega mi powiedział, żebym przyjechał sobie pokopać trochę na tym wykrywaczu metalów.
A ile ten wykrywacz kosztuje?
Dwie stówki.
Kurwa, to gdybym był, bo w Lombardzie to dostałeś, czy gdzie?
Nie, w sklepie z narzędziami. Tutaj jest na trasie niedaleko.
Kurwa, no. Może bym też kupił.
Masz trzy stówki? Bo ja mam...
O, niech zerknę.
Łopatką to możemy się wymieniać, no ale...
180 dolców mam.
No jak chcesz, to dwie dychy ci mogę dorzucić.
A chyba, że czekaj, w banku chyba, że mam, czekaj, zobaczę. No i w banku jakieś jeszcze te dolce, no by starczyło, ale to kurwa, dobra, na razie razem podziałamy i zobaczymy, czy to będzie, wiesz, dobry deal.
No podobno z tego tutaj, stary, można dużo znaleźć. Zegarków jakichś złotych, jakieś monety.
Co ty gadasz?
No.
Kurwa, ale zajebiście, że nam auto się trafiło, bo jakbyśmy mieli, kurwa, rowerem tu jechać, jeszcze tym całym twoim sprzętem,
Nie, ja bym się nawet, stary, nie ruszał rowerem, kurwa.
no to.
A, no.
No, czekaj, chodzę, sprawdzam.
Mów gdzie kopać, mów gdzie kopać. Ty, jaka wywrotka tam jest.
Wow.
To jest, kurwa, potrójny big cheese. Oh man. Masz coś?
Nic nie słychać.
A co to ma być? To jakiś węgiel jedynie możemy znaleźć, coś.
No weź pod tym piachem, może komuś złoty naszyjnik wypadł, zegarek.
Może właściciel fabryki tego kamieniołomu.
Nic nie pika.
Kurwa, ten twój aparat jakiś popsuty jest. Coś, życie jakieś prześwietlone i żółte.
Już chyba mi stary spierdolili w ogóle to urządzenie.
Ta, albo ci piach się już osypał od tego wcześniejszego kopania. Masz coś?
W ogóle, no w ogóle nic nie pika nawet.
Ty, żeby bomba jakaś się pikała, to jeszcze jakiś kurwa nie wypał.
No stary, to w telewizorze to normalnie mu pikało po prostu i on tam patrzył i jak tam gdzie pikało bardziej, to on tam kopał.
Po detonacjach. Ta, ty pewnie na tych TV celach kupiłeś to, co?
No ja to kupiłem na...
Co ty gadasz? To jest najgorszy szajs, najgorszy szajs. Nie wiesz jak to powstaje w ogóle, wiesz, to jest po prostu... To jest jedno urządzenie z trzech rzeczy, rozumiesz? Z trzech dawnych. Wszystko jest popsute pewnie.
No zepsute to jest chyba.
No.
Shit, no i co ja teraz, co? Kupiłem sobie takie urządzenie, wydałem na dwie stówy i nawet nie mogę nic wykopać. Ty, jedzie ktoś.
Ktoś jedzie.
Chowaj się, chowaj się, chowam się.
Ty, kurwa. Ty, kurwa, żeby to nie przypał, żebyś mi to zrobił. Kurwa, jedno...
Czekaj, czekaj. Cii.
Co to może być?
Ale bydle.
Ty, kto to jest, nasi?
Nie znam ich. Spierdalam, spierdalam.
Ciekawe, ja... Jimmy, co ci się stało w kolanie? Ty, ale to nie do nas. Co się stało? Gdzie jest ten sprzęt?
Ty, oni też sobie z tym sprzętem.
Ty, z naszego terenu.
Shit, fus, kurwa, garnuchy, ale robisz się nam stracha, kurwa.
Co?
Ja pierdzielę.
Ja pierdolę.
Siemano!
Myśleliśmy, że to zarządca tej, kurwa, wykopaliska.
Bo...
Też tu przyjechaliśmy, kurwa,
Co ty,
Kurwa, już się zaszyli o tym się
ponapierdalać.
stary?
zrobi.
A pierdziu. Co też, kurwa, śmigacie na tym wykrywaczu?
O, nasi?
Ta, podobno.
No śmigają, to śmigają nasi, kurwa, szukają, kurwa,
No to jest jakiś shit, stary. Mi to moje urządzenie to nawet nie pika. A wam też pika, czy nie pika?
To weź walnij kilka razy.
Tak mówisz?
Kurwa, nie pika, no.
Nie, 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 bo się popsuje, tak się nie robi. Oni, Jimmy, oni ci jakiś bullshit mówią, mówię ci. Tak się nie robi.
Nie no, ja cofnąłem dwa razy i zaczął pikać, mówię wam.
A, to może, że bateria się coś popsuła. No dobra.
No nie chuja. O, czekaj.
O. Coś? Coś pika?
No czekaj, na radiu do mnie gada.
Jak coś mam łopatę.
No stary, ja też mam łopatę, ale ni chuja nie pika.
Nie ma nikogo?
No.
Kurwa.
Pożyć może nie będzie pikać.
Czekaj, czekaj.
To może być. To za skarby.
No czekaj.
Jimmy, a zobacz może tu pod skałami, bo coś może tam jest ukryte.
Weź obczaj.
No. Spoko.
No czekaj, kurwa.
Jimmy, zobacz tu pod skałami.
No co, mówisz, że pod skałami? Czekaj.
No zobacz, czekaj, bo coś wykopię, bo wiesz, może coś jest ukrytego tam, weź to popykaj.
Kurna, ni chuja. No czekaj, kurwa, weź obczaj ty.
Ej, poruszam, weź teraz, weź to, co ja kopię, weź zobacz, weź zaskanuj.
No czekaj, czekaj.
Skanuj to.
No ale nie...
No i weź to, weź ten piasek skanuj.
No.
Coś jest?
Ni chuja, nic.
Kurwa, to jakiś...
Nie działa, zepsute jakieś kupiłem. No kurna mać, no. No pierdolę, jakieś gówno chińskie kupiłem, no kurna, no zobacz, oni normalnie, no, oni mają wszystko. Ty, a może tych garnuchów zapytamy, czy oni nie mają jakichś informacji, co ty na to?
O sprzęcie, tym japońskim sprzęcie?
No nie, wyjebane w te wykrywacze.
A, <laughs> tak.
Może mają jakiś kurwa weed?
Chodzi o te chemikalia wszystkie.
Weed albo jakiś kurwa sprzęt specjalistyczny.
A, no może coś, albo skąd oni są?
0 0 do 0 2, 0 0 do 0 2, jak tam, jak tam? Mobilki, mobilki, jak mnie słychać?
Jakieś światła tam się.
1 do 02, zgłasza.
Skąd masz takie radio?
Co robisz, Floppy?
Jimmy, jesteś cały wyposażony, ty jesteś jakimś, kurczę, poszukiwaczem złota dosłownie.
No wstałem dopiero i nie wiem, co będę robił.
Bardziej złotych diamentów.
Ja z kolegą na wykrywaczu metali latamy. No jesteśmy w wykopaliskach teraz na wschodzie miasta. Ej, słuchajcie, Garnuchy, mam takie pytanie.
Aha, przyjadę.
No.
Przyjadę pokopać trochę, panie.
No, w głupim miejscu żeśmy się spotkali, no ale akurat może to jest jakieś pierdolone przeznaczenie.
Ta. Tak miało być po prostu.
Może to jest kurwa znak z nieba po prostu, znak z nieba. Słuchaj.
Zamknięte tam na tym Del Perro czy Little Seoul, coś takiego, nie?
No do Little Seoul mówisz, że Lombard jest, tak?
No na Del Perro jest otwarty często, nie?
Aha. A słuchaj, Garnuchu, a słyszeliście może co nieco o jakimś gościu, który by opierdalał metyloaminę? Albo jakieś inne środki z pseudoefedryną?
Metaksy jakieś dobre.
Nie no, nie, na razie nie ma takiego gościa jeszcze.
Shit, boy, kurwa, potrzebny mi jest dobry, kurwa, string spierdolony. Mój kolega może przyjedzie nagotować kilka dobrych partii, ale muszę mu skołować, kurwa, dobry strings.
Ale dzwonek zajebisty.
Dobre składniki.
No ja wiem, ale to chuj wie, jak to będzie jeszcze latać i tak dalej, nie?
Siema, Natalianse.
Tutaj kurwa na miasto.
Jasne, jasne, czaję, Garnuchu. No dobra, dzięki, fajnie się gadało, jak się w ogóle nazywasz?
Dobra, no czym się, no.
Nie podaję na razie twojego imienia.
Dobra, dobra, fu, na spokojnie, na spokojnie.
No.
Dobra, Blues, dawaj, zawijamy się do fury.
A,
Dobra, trzymcie się, no,
Na razie.
lecimy, lecimy, jojo.
trzymcie się, na razie.
Kurwa, stary, ja słyszałem sygnały. Nie wiem, czy to jest jakiś schiza, ale...
Ja też, też.